Bo my musieliśmy załatwić za niego zgody, a on jest kłamcą bo kłamie, że on tu już jest gotowy.
Gosia Brzezińska dla kanału Koloseum Super Expressu, ze mną Kasjusz Życiński po pierwszej konferencji gali Prime 8. Witaj.
Cześć.
Jak byś zapowiedział tą zbliżającą się galę i w jaki sposób macie plany, żeby ją sprzedać?
No myślę, że sam turniej gladiatorów jest bardzo ciekawy, no i jak widać, no ja tam się sam bym nie spodziewał, że tyle to będzie się działo. Ja już nawet nie wiedziałem, kto kogo napierdala tam. Naprawdę, no tam się...
No ale nie macie trochę wrażenia, że na przykład zwłaszcza te osoby w pierwszym panelu to były takie osoby, gdzie większość komentarzy to była kto to w ogóle jest?
Czy ja wiem? Ja tam kilku znałem, no ja bardziej o tych raperów na przykład nie kojarzę, nie? Ja jak dzisiaj byłem też na sesji, bo jednak wiedziałem, że będzie dzisiaj moja walka dopiero ogłoszona, to jest cały ten, no taki właśnie smaczek, ten, tak, Prime'u to jest to, że żadne liki się nie sprawdzają, bo u nas nigdy nic nie wiadomo do ostatniej chwili. No i jak zobaczyłem tych raperów i kogoś jakiegoś, a i tego, co koło Jowko siedział ten gladiator, to ja ich nie znałem, mówię, kurwa, tylu nowych gladiatorów, a potem się okazało, że to raperzy. No ale kamerzysta jest w tych gladiatorach, myślę, że to będzie ciekawe dla ludzi, bo dużo ludzi lubi kamerzystę, dużo ludzi nie lubi kamerzysty i będą liczyli, że ktoś się na niego zasadzi jakąś fajną taktyką albo kogoś do pary złego wylosuje i dostanie wpierdol, a ludzie czekają raczej na kamerzysty porażkę.
No myślę, że ten pierwszy turniej gladiatorów zdecydowanie się popisał i bardzo dobrze się to oglądało, ale czy w takich właśnie zestawieniach z tymi osobami myślisz, że powtórzycie sukces?
Mi się wydaje, że to, nie wiem, no ja tylu dymów naprawdę, jak ja usiadłem na ten drugi panel, to ja nie wiedziałem, co się dzieje, bo to za spokojnie aż było. A tu wiesz, cały czas ja już tu rozbrajałem albo Jowko ratowałem, a tu kurwa kolejny wpada, nie? Kopem, więc... A oni jeszcze nie są w parach, jeszcze nie wiedzą, kto z kim walczy, a tam się...
Na razie każdy z każdym.
Tak, a tu się każdy napierdala, więc no myślę, że będzie ciekawe.
Tak jak powiedziałeś, kwintesencją Prime'u jest to, że nie może być lików, bo walki są 2 godziny przed konferencją dogadywane. No i jak to było z tym Markiem Tańculą, bo jeszcze kilka dni temu na Twitterze pisałeś, że no nie jest tutaj mile widziany, on załatwia już sobie zgody od Fejmu i czemu jednak będzie walczył w tej walce wieczoru?
Bo my musieliśmy załatwić za niego zgody, a on jest kłamcą pierdolonym, bo kłamie, że on tu już jest gotowy na poprzednią galę Prime'u, że on już jedzie niby, a przecież jakby nie dostał zgody od Fejmu, a teraz jednak zażegnaliśmy wszystkie konflikty i z Cloutem, i z Fejmem. Raczej polubownie wszystko rozwiązujemy i dogadujemy, sobie wypożyczamy zawodników, tak jak u nas teraz jest Daro Lew, tak jak ja wystąpię w Fejmie, czy tam wystąpiłem w Fejmie, to właśnie sobie pomagamy, a on tu pierdzielił, a wcale, wiesz, żadnej zgody nie miał, to ja, gdzie on by przyjechał? Chciał takie, kurwa, atencji zdobyć, że on tu się nie boi.
No tak, no i wydawałoby się, że w tamtym momencie ta walka miała dużo większy sens, bo on chciał wejść na to zastępstwo.
A za Soroko? Nie, myślę, że teraz większy sens ma ta walka, bo wtedy aż tak nie było, aż tak dużo o nim nie mówiłem, a teraz on nagle zaczął, kurwa, jakiś kryzys wieku średniego leczy, czy tam ćpuna na tym X-ie.
No, ale się bardzo źle wypowiada na temat federacji. Musicie go ustawić do pionu chyba, jak się tutaj pojawi i czy będzie właśnie na drugiej konferencji.
Ja jeszcze nie widziałem tych wypowiedzi, ale jak się wypowiadał, to na pewno go ustawili.
No nawet telefonicznie, kiedy dzwonił teraz podczas konferencji.
A że burdel, a to wiesz, to dla mnie komplement, tak jak ci mówię, to jest urok Prime'u, że tu no, nie zlikujesz nic, taki szalony szczur, nie, co wszystko likuje, czy Clouta, czy Fejmu, no to gdzie on zlikuje? Nic nie zlikuje, bo tu sami, kurwa, czasem nie wiemy, kto zawalczy.
No z Arkiem Tańculą to jest tak, że kiedy już dochodzi do jego walki, to zazwyczaj ci przeciwnicy wyciągają najgorsze brudy na niego. Czy ty będziesz starał się jeszcze cokolwiek wykopać na tę konferencję, czy pozostawiasz to, co jest w internecie?
Jest tyle na niego brudów, że ja chętnie pozadaję mu kilka ciekawych pytań, ale takich bardziej właśnie, gdzie zanikły. Coś jest tam niewyjaśnione i ja raczej skupię się na tym, bo ja no nie mam takiego zwyczaju, żeby grzebać, siedzieć, nie wiem. No ja mam życie ciekawsze, wolę, nie wiem, jechać nad morze, sobie pooglądać, jak fale pływają, czy jechać sobie gdzieś tam do lasu, nie wiem, na jakąś górkę, niż...
To czego jeszcze tak promocyjnie możemy się spodziewać przed galą Prime 8, bo domyślam się, że druga konferencja i czy jakieś programy?
Na pewno kilka zadym będzie, na pewno dziewczyny, na pewno ja pewnie jestem ćpańculą. Będzie się działo, no wiesz, może jeszcze gladiatorzy, tak jak to w Prime, się pozmieniają albo kogoś dokoptujemy.
No, ty z tego turnieju gladiatorów jesteś zadowolony, da się zauważyć, a z całej karty, tak w jakim procencie jesteś zadowolony, jeśli chodzi o tą Prime 8?
No jak dzisiaj dopracowaliśmy w całej... Mieliśmy jeszcze tam takie dwa zestawienia, one raczej dojdą, tylko nie na ten czas. To, co miało być, to bym tak powiedział, że w 90% wykonaliśmy plan, a 10% tak spadło, nie? Ale to...
Uwaga, uwaga.
A ten to pierdolnięty jest.
Impostor.
Ja pierdolę, wyjebie go jak jowko.
To następna walka z Rogozińskim.
No. No będzie, nie, do gladiatorów go dam.
Do gladiatorów. Dzięki wielkie za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Hej.